Tutaj tysiące książek nas otacza i podpisujemy je, bo jest rzeczywiście bardzo dużo zamówień. Ja się śmieję i mówię, nie martwcie się Państwo, <laughs> Duda podpisze wszystko.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie S F D. Użyj kodu zero i zamów taniej.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Z kartą Zen. Zapomnij o elektronice, która psuje się zaraz po zakończeniu gwarancji.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Krzysztof Stanowski. Jak nie zostałem prezydentem. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.
Panie prezydencie, jak pan się czuje pierwszego dnia prezydenckiej emerytury? Jest to nowy etap życia. Co pan czuje?
Ja nie czuję jeszcze poza strojem, który jest jak na dzień powszedni inny niż do tej pory <laughs> w zasadzie codziennie, to nie czuję jeszcze jakby tego, nie dotarła jeszcze do mnie ta pełna świadomość. Bardziej wczorajszy dzień, duże przeżycie, coś co, co dziesięć lat temu i pięć lat temu osobiście przeprowadzałem, w, w czym osobiście brałem czynny udział, tak teraz w tym uczestniczyłem, no bardziej jako widz, jako obserwator niż, niż, jako, niż jako ten, który, który jakby sam osobiście był bohaterem uroczystości. To takie ciekawe wrażenie. Ja powiem tak, może specyfika tej sytuacji wynika z tego, że jakby ona była całkowicie przewidziana, tak? To nie tylko, że rozstrzygnęły się wybory prezydenckie i jest nowy prezydent, ale przecież było wiadomo, że będzie. Od samego początku było wiadomo. Ja mm, mówiłem to zresztą też w wywiadach czy, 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 czy w rozmowach też z moimi wyborcami, także umawiamy się na pięć lat, no a jeżeli będzie taka wola wyborców, to na dziesięć, ale to dziesięć to jest maksymalnie, więc było wiadomo, że ta swoista umowa z wyborcami się zakończy po prostu. Ona ma swój bardzo konkretny limit i ten limit właśnie wczoraj nastąpił, zakończenie mojej służby prezydenckiej. No powiedzmy sobie otwarcie, to jest też przekazanie pewnej bardzo poważnej odpowiedzialności, która jednak ciąży na tym człowieku, który wykonuje urząd prezydenta Rzeczypospolitej. To są bardzo poważne obowiązki.
Bardzo trudne obowiązki, zwłaszcza w ostatnim czasie. To pandemia koronawirusa czy, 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 czy rosyjska agresja na Ukrainę bardzo, bardzo utrudniły, można powiedzieć, prezydentowi Rzeczypospolitej życie. I, i to, to, to nie ma wątpliwości, że chyba podejmowałem najtrudniejsze decyzje ze wszystkich prezydentów, którzy byli w naszym kraju po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Tak myślę w tej chwili, że z taką sytuacją jak upadek rakiety w Przewodowie i, i, i decyzja i wszystki, cały ciąg decyzji, które wtedy trzeba było podejmować, to chyba żaden prezydent jeszcze do tej pory od osiemdziesiątego dziewiątego roku, od czasu odrodzenia się polskiej prezydentury nie miał do czynienia.
Jak pan ocenia orędzie Karola Nawrockiego w kontekście przyszłej współpracy z rządem?
Byłem na sali, przeżywałem bardzo to orędzie, sam byłem ciekawy, co, co Karol Nawrocki w tym orędziu powie. Przede wszystkim powiem otwarcie, no, gratulowałem mu wczoraj po tym, jak się spotkaliśmy i, i, i rozmawialiśmy ze sobą. Gratulowałem mu, bo po pierwsze uważam, że było znakomicie wygłoszone od strony takiej technicznej, zarówno od strony językowej, jak i pewnego sposobu ekspresji, w ogóle samej prezentacji. Uważam, że było znakomicie wygłoszone. Nawet mówiłem do niego, przyznaj się, ile się przygotowywałeś do tego, żeby, żeby to orędzie w taki sposób wygłosić, bo przecież mówił bez kartki, mówił bardzo spokojnie, mówił zdecydowanie. To robiło wrażenie i, i muszę powiedzieć, że bardzo mi się to od tej strony podobało. Zresztą dzisiaj widziałem w internecie też wypowiedź pana profesora Bralczyka, który od strony takiej językowej, technicznej, eksperckiej chwalił to, to, to orędzie, że, że właśnie ono było bardzo dobrze zaprezentowane. Natomiast same treści, no było to mocne orędzie, no co tu wiele kryć, było to mocne orędzie zapowiadające bardzo taką jednoznacznie aktywną państwowo prezydenturę, cały szereg różnego rodzaju propozycji wstępnie, które przedstawił, czy też tematów do realizacji, które przedstawił, przedstawił nowy prezydent. I, i, to, i to rzeczywiście bardzo interesujące. Jeżeli uda mu się to zrealizować, to na pewno będzie to prowadziło do zdynamizowania życia politycznego w Polsce. Mam nadzieję, że także będzie to prowadziło do zdynamizowania realizacji najważniejszych inwestycji, bo to bardzo mocno akcentował. Mówił przecież, że chce zwołać Radę Gabinetową i właśnie chce o tych najważniejszych zadaniach, które, które stoją przed rządem przede wszystkim, ale generalnie przed władzami wykonawczymi. No, prezydent ma tutaj mniej możliwości oddziaływania jak gdyby na realizację tych inwestycji, no ale samo właśnie takie mobilizowanie w sensie politycznym może być tutaj zadaniem prezydenta i ja się cieszę, że prezydent Karol Nawrocki to zadanie na siebie wczoraj w sposób tak wyrazisty, jednoznaczny przyjął, no bo jeżeli ogłosił to w swoim prezydenckim pierwszym orędziu, inauguracyjnym wystąpieniu, to na, ma to na pewno bardzo mocny wyraz, wyraz takiego zobowiązania prezydenckiego, że będzie się tymi inwestycjami zajmował, biorąc pod uwagę, że no, to nie jest tylko wrażenie, ale takie są fakty, że rząd Donalda Tuska doprowadził do absolutnego albo, tak jak zresztą mówił wczoraj, prawdę mówił, według moich informacji, prezydent Karol Nawrocki, że czy te decyzje zostały zahamowane, czy też przynajmniej zostały spowolnione, to na pewno nie jest to korzystne dla Polski. W związku z czym myślę, że to był taki moment trudny dla premiera Tuska, bo przecież to on za to jest odpowiedzialny, to jego rząd te decyzje przynajmniej zahamował, te, te, te inwestycje przynajmniej zahamował, jeżeli nie, jeżeli nie zatrzymał w ogóle. Czyli to rząd te decyzje podjął, czyli to są decyzje premiera tak naprawdę, bo to on stoi na czele rządu, więc na pewno był to dla niego trudny moment i sądzę, że te rozmowy, te, ta rada gabinetowa i rozmowy na ten temat i cały ta, cała ta kwestia będzie dla niego bardzo trudnym, dla Donalda Tuska elementem. Czemu? Z bardzo prostej przyczyny, pomijając kwestie czysto rozwojowe. To jest ważny bardzo element i bardzo delikatny dla jego wyborców, dla, poten- dla byłych wyborców, byłych, bo w ostatnich wyborach, tak, wyborców jego ugrupowania i jego samego. To oni uważają siebie za tych nowoczesnych, to oni mają takie potrzeby nowoczesnego życia, są zresztą z tego dumni, tak? No trudno zaprzeczyć, że elementem takiej nowoczesności jest centralny port komunikacyjny. Wspaniałe lotnisko, bardzo nowoczesne, którego prezentację koncepcji architektonicznych przecież wszyscy widzieliśmy i wszyscy znamy, więc widać, że to ma być rzeczywiście znakomity światowej klasy obiekt, gdzie będzie można polecieć na cały świat, bo o to chodzi właśnie, żeby to było lotnisko, gdzie będą lądowały samoloty z całego świata i gdzie będą, skąd będą startowały samoloty na cały świat. No to przecież kto, jak nie wyborcy Koalicji Obywatelskiej, są tymi, którzy właśnie mają tą ambicję podróżowania po świecie, czy też biznesowo podróżują po świecie. No wśród jego wyborców, myślę o wyborcach Donalda Tuska i jego partii, takich, takich osób jest mnóstwo. I z całą pewnością nie są oni zadowoleni z tego, że ta decyzja została zahamowana i że, przepraszam, lotnisko jest w Berlinie.
Trochę z tym lotniskiem uprzedził pan moje następne pytanie. Dzisiaj, dzisiaj Donald Tusk na swojej konferencji w pewien sposób ostrzegł Karola Nawrockiego, żeby się nie wtrącał w pracę rządu i to mówił w kontekście właśnie C P K. Jak wiemy, Karol Nawrocki ma złożyć projekt ustawy w sprawie C P K. I chciałem zapytać, czy chciałby pan być e, takim cichym doradcą może Karola Nawrockiego właśnie w takich sytuacjach, gdy jest kwestia sporna, e, atakuje go w jakiś sposób premier i co świeżo upieczony prezydent ma robić? Czy może liczyć na chociaż jakąś cichą pomoc kolegi po fachu, że tak powiem?
Tu przede wszystkim w tych sprawach myślę, że nie będzie wymagał żadnej pomocy, a na pewno nie trzeba będzie nic panu prezydentowi radzić, bo wszyscy widzimy, że jest w tej kwestii doskonale zorientowany i ma tutaj swój plan gry. I to bardzo dobrze. Ja jedyne, co, co mogę robić i co będę starał się robić przy różnych sposobnościach, jeżeli będę te sposobności miał, to na pewno będę o tym przypominał i będę także jakby przy boku obecnego prezydenta Karola Nawrockiego także się o te inwestycje upominał jako ten prezydent, który, który tak bardzo na te inwestycje liczył i przypominam, że ja też przecież zwołałem w tej sprawie właśnie posiedzenie inwestycji, tych wszystkich inwestycji strategicznych zaraz po tym, kiedy, kiedy, kiedy rząd rozpoczął swoją pracę, czyli po wyborach dwudziestego trzeciego roku, kiedy ten rząd został wyłoniony. I cieszę się ogromnie z tego, że prezydent Nawrocki też bierze to właśnie na swój sztandar i traktuje to jako jeden z najważniejszych elementów prezydenckich, a to, co mówi premier Tusk w tym kontekście, to tylko pokazuje, jak bardzo jest mu to nie na rękę, jak bardzo to jest dla niego niewygodny temat, a on jest niewygodny z kilku przyczyn. A ta, między innymi jedną z najważniejszych jest to, co przed chwilą powiedziałem, że jego wyborcy chcą tych inwestycji. To jest jeden z postulatów jego wyborców, więc to jest dla niego politycznie bardzo bolesne. Nie wiem, kto pana premiera Donalda Tuska skłania do tego, żeby te inwestycje hamować, bo nie wydaje mi się, żeby były to kwestie w jakikolwiek sposób finansowe. Nie sądzę, żeby tutaj był jakikolwiek problem. Ja, skoro poprzednie rządy, rząd Zjednoczonej Prawicy nie miał z tym problemów, więc tutaj jakieś, jacyś inni szatani odgrywają rolę. Można się tylko domyślać jacy, bo pamiętajmy o tym, że biznes lotniczy i biznes lotniskowy, bo to też, to też jest olbrzymia konkurencja. No i właśnie to lotnisko jest w Berlinie i to nie jedno. W związku z powyższym na pewno kolejne wielkie międzynarodowe lotnisko nie jest innym międzynarodowym wielkim lotniskom europejskim na rękę, bo to jest potencjalna konkurencja, zwłaszcza lotnisko nowe, a więc nowocześniejsze, wyposażone w jeszcze nowsze technologie, z całą pewnością nie jest na rękę.
Widzieli wszyscy, że ta, ta koncepcja projektowa, jak rozwiązać od strony architektoniczno-logistycznej to lotnisko, jest zaprezentowana i że ona jest bardzo nowoczesna, więc z całą pewnością są lobbingi z różnych miejsc w Europie, żeby w jak największym stopniu tą inwestycję zahamować, jeżeli nie w ogóle kompletnie ją utrącić. W związku z czym bardzo dobrze, że prezydent Nawrocki ten temat podniósł. Ja jestem tym ogromnie usatysfakcjonowany i może być tutaj pewien, że będę wspierał go w miarę możliwości swoich dzisiaj i, i swoich sił w tym, żeby, żeby o te inwestycje, a przede wszystkim ta, wśród nich o centralny port komunikacyjny walczyć.
Panie prezydencie, Polacy to pewnie myślą, że uda się pan na wakacje, a pan do pracy.
No, są obowiązki, których się podjąłem i które muszą być zrealizowane, skoro, skoro wydałem książkę i jeszcze w dodatku zapowiedziałem, że gotów jestem tą książkę przekazywać do rąk czytelników także i z podpisem prezydenckim, no to książka z podpisem prezydenckim musi być, a zamówień jest bardzo dużo. Rzeczywiście zainteresowanie książką z podpisem przerosło nawet moje oczekiwania. Nie spodziewałem się, że tak wielu potencjalnych czytelników będzie chciało mieć książkę z podpisem. Ja się z tego bardzo cieszę, no ale to wymaga pracy, więc tutaj tysiące książek nas otacza i podpisujemy je, bo jest rzeczywiście bardzo dużo zamówień. Ja się śmieję i mówię, nie martwcie się państwo, <laughs> Duda podpisze wszystko.
A czy zaczął pan korzystać już w jakiś sposób z tej wolności? Czy może przyjechał pan tutaj samochodem? Czy w końcu miał pan okazję poprowadzić?
No nie, nie, jeszcze nie miałem, jeszcze nie miałem okazji poprowadzić. E, e, ograniczenie, ograniczenie ochrony e, po zakończeniu e, aktywnej służby prezydenckiej, czyli kiedy staje się człowiek byłym prezydentem Rzeczypospolitej, jest stopniowe. Ta ochrona cały czas jest jeszcze bardzo duża, już nie taka jak wczoraj do dwunastej w nocy, zmniejszona, około sześćdziesiąt procent dawnego potencjału ochrony, ale mimo wszystko to są cały czas dwa samochody, już nie trzy tak jak dawniej, dwa. I no, tutaj panowie są ze mną, także, także, także ochrona jest.
Ale powolutku ku wolności.
No, powolutku ku wolności, tak. Znaczy, każdy moment ma swoje, ma swoje zalety. Na pewno tą zaletą jest to, że teraz ciężar odpowiedzialności za sprawy Rzeczypospolitej w wcale niełatwych czasach, jakie mamy dzisiaj, przeszedł wolą wyborców na inne barki, tak? Więc jakby dzisiaj staje się w jakimś sensie obserwatorem sceny politycznej. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, w poprzednich dniach, tak? Jeżeli kiedyś będzie taka wola na scenie politycznej żebym jeszcze wrócił do tego, aby, aby, aby jakieś zadania publiczne, państwowe wykonywać, to, to na pewno to rozważę. Kwestia tego, żeby to tylko pozostawało w, jakby w pozytywnej relacji do, no, w jakiejś sensie, w jakimś sensie statusu byłego prezydenta Rzeczypospolitej. Natomiast, natomiast ja nigdy nie, nie odmawiałem podjęcia służby publicznej i jeżeli, jeżeli taka potrzeba będzie, to, to oczywiście ją podejmę, ale dzisiaj nie mam takiej. W związku z powyższym cieszę się, że mogę dla, dla czytelników podpisać książkę i, i, i będę ciekawy każdej oceny tej książki, każdej opinii. Ja tylko mam taką nadzieję, bo to jest moja książka, to jest, ona ma, jak już wcześniej mówiłem, tytuł To ja. To ja, dlatego że to jest moja książka o mnie, to jest mój punkt widzenia, to jest moja opowieść. Z jednej strony trochę o moim życiu, bo to nie jest tylko prezydentura, o moim życiu, także tym życiu od, od najmłodszych lat, ale także i o prezydenturze. Właśnie pojawiły się na rynku różne książki. W części z tych książek ja widzę wypowiedzi osób, które znam, nawet jeżeli <laughs> wypowiadają się anonimowo, to ja poznaję po sytuacjach, po sposobie wypowiadania się. Ale to nie są moje wypowiedzi, to nie jest mój punkt widzenia, to jest czyjś punkt widzenia, czy wręcz coś, co sobie wymyślili autorzy. A to jest mój punkt widzenia, to są moje przeżycia widziane moimi oczami.
Czy to jest niepowtarzalna okazja, żeby zajrzeć za kulisy tej dziesięcioletniej prezydentury?
Niepowtarzalna okazja, żeby zajrzeć za kulisy i spojrzeć na to właśnie z punktu widzenia tego, kto no de facto na swoich barkach dźwigał tę odpowiedzialność przez, przez ostatnie, przez ostatnie dziesięć lat.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie S F D. Użyj kodu zero i zamów taniej.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Z kartą Zen. Zapomnij o elektronice, która psuje się zaraz po zakończeniu gwarancji.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Krzysztof Stanowski. Jak nie zostałem prezydentem. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.